Dzień dobry Państwu. Zapraszam Państwa na kurs, który odbędzie się w najbliższym okresie. To jest trzynastego, czternastego, piętnastego marca. Piątek, sobota, niedziela. dwa tysiące piętnasty rok. Informacja o tym kursie znajduje się na, ty, na Facebooku, na stronie internetowej w w w kropka kaczorowski kropka info, na stronie również hypnosis kropka p l. Jest to kurs typowo skierowany dla psychologów, terapeutów, lekarzy, pedagogów. Bym określił to dla służby medycznej, tak samo jak dla lekarzy stomatologów, żeby mogli sobie radzić w tym czasie, kiedy trzeba opornego pacjenta utrzymać na fotelu i wprowadzić go w taki stan, żeby znieczulenia. Kurs prowadzimy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku z doktorem Daniłowem, psychiatrą, hipnoterapeutą z Chr-, z Charkowa. W dziewięćdziesiątym czwartym roku, piątym, szóstym byłem w Charkowie, uczyłem się. Pierwsze moje kroki to były związane, może nie pierwsze, ale te bardziej fachowe z, właśnie z, z, z lekarzem psychiatrą z Charkowa, da, Aleksandrem Daniłowem. Od dziewięćdziesiątego siódmego roku prowadzimy te kursy. One były wcześniej oparte, oczywiście uczestniczę w tych kursach od dziewięćdziesiątego siódmego, ósmego, dziewiątego roku, dwa tysiące rok i tak dalej. Już by licząc, to jest mamy już ponad osiemnaście lat. Tamte kursy były typowo skierowane właśnie dla psychoterapeutów na bazie autorskiej metody doktora Daniłowa psychoanalizy, psychoterapii psychoanalitycznej. W tym czasie, w dziewięćdziesiątych latach, opracowałem swoją metodę imagoterapii, choć jeszcze o niej nie wiedząc, doktor Daniłow, dzisiaj jesteśmy przyjaciółmi, powiedział mi: Andrzej, to, co ty robisz, włączając psychikę, łącząc z duszą człowieka, to jest imaginacja, imagoterapia. W związku z tym na bazie tej swoich doświadczeń opracowałem tą metodę, która jest opisana w moich książkach, które wcześniej wydałem, a ich jest około dziesięciu książek, w tym trzy w języku rosyjskim, wydane w Moskwie w Instytucie Hipnozy Klinicznej, gdzie również się uczyłem w dziewięćdziesiątych latach hipnozy.
u profesora Michaiła Kandyby. Gonczarowa szkoła to jest szkoła hipnozy, a Kandyby to jest instytut w Petersburgu. I tam poznałem wiele innych technik hipnozy, również estradowej, gdzie, gdzie prezentuję na różnych zbiorowych seansach yy, zbiorowych, uzdrawiających. Pokazuję różne techniki, które poznałem, poznałem na wschodzie. Techniki, jako sama hipnoza, nie używam tego terminu specjalnie, w mojej praktyce występuje hipnoterapia, czyli hipnozoterapia, którą wykorzystujemy hipnozę do terapii, bo hipnoza jest to bardzo obszerne słowo, które związane jest może najbardziej kojarzy się z estradą, z pokazami estradowymi, zabawowymi, gdzie możemy wykorzystywać w różnych formach, takiej nawet powiedzmy yy, kabaretu. Terapia polega na, na tym, żeby pacjenta tylko wyłączyć, czy zawężyć jemu umysł świadomy, wprowadzając jego w trans hipnotyczny. Yy, Od wielu lat prowadzimy te kursy z Aleksandrem Daniłowem. Była przerwa jakąś mieliśmy, ale te już siedemnaście osiemnaście lat doświadczenia na kursach, które mamy, dają wiele do myślenia, ponieważ w kursach uczestniczą różne osoby. Do, na kursy zapraszam również osoby, które interesują się tym tematem, chcą poznać tajniki hipnozy, gdzie nie stronimy nawet od tych technik bardziej estradowych, gdzie pokazuje się na kursach, jak wprowadzać w taki stan, gdzie widzimy na estradzie hipnotyzera i jaka różnica jest między hipnotyzerem a hipnoterapeutą. To jest też przedmiotem naszych kursów, po to, żeby poznać fenomen hipnozy jako zjawisko w terapii z pacjentami. Różnica między hipnotyzerem a hipnoterapeutą jest bardzo duża. Nie wszyscy o tym wiedzą. Często mówią do mnie, że jestem hipnotyzerem. Jestem też hipnotyzerem, bo robię, wykonuję zbiorowe seanse i pokazuję różne sztuczki, takie bardziej estradowe na scenie, którymi zabawia się ludzi, ale nie jest to terapia. Także hipnotyzer nie jest terapeutą.
Hipnoterapeuta może być hipnotyzerem. No, może i hipnotyzer może być hipnoterapeutą. Raczej hipnoterapeuci to są osoby, które zajmują się terapią. I hipnoza służy jako zjawisko w terapii, yy, za pomocą której wprowadzamy w stan takiej odmiennej świadomości po to, żeby yy, móc oddziaływać szerzej, głębiej na podświadomość pacjenta, po to, żeby wydobyć jego wszystkie problemy związane z, z jego podłożem psychicznym, załamania psychicznego, czy będzie to przy leczeniu chorób psychosomatycznych, nerwic, myśli samobójczych, yy, depresji, lęków, u dzieci moczeń nocnych, problemami z nauką, koncentracją, pamięcią, zwiększenie poczuciem swojej wartości, pewności siebie, zadowolenia wystąpień publicznych, estradowych, przemawiania do ludzi, szybszej nauki, szybkiego komunikowania się z ludźmi, jak również wyzwalania z nałogów, uzależnień, nałogi uzależnienia. To jest podobny termin. Uzależniać możemy się od osób, od partnerów, partnerek. Nałogi zazwyczaj określa się jako alkohol, papierosy, yy, narkotyki. Uzależniamy się od komputera, uzależniamy się od hazardu, choć staje się on jakby nałogiem, przyzwyczajeniem. W języku rosyjskim mówi prywyczka, czyli przyzwyczajam się do czegoś. Przyzwyczaja się, za często coś wykonuje i to staje się codzienną jego, jego czynnością. Ja na swoich kursach przedstawiam raczej swoją metodę hipnoterapii na bazie mojej metody imagoterapii, czyli połączenia tutaj trzech poziomów, powiedzmy psychiki człowieka, czyli stanu, stanu energetycznego, sfery duchowej, duszy i na poziomie mentalnym. Tego typu metody służą po to, żeby zrównoważyć psychikę, zresetować pacjenta i kodować. Tak, co to jeszcze do pracy z hipnoterapią? Można też stosować hipnoterapię do wzmocnienia sił obronnych organizmu, do osób po przebytych chorobach, wyzwolić chęć życia, optymizmu, zadowolenia, problema przy problemach różnych, załamań psychicznych, rozstań partnerskich, małżeńskich, śmierci bliskich osób, które odeszły i okres żałoby przedłuża się ponad trzy miesiące już, zmartwień i i smutku. Można hipnozę, hipnoterapię stosować również dla kodowania i programowania na sukces zawodowy, biznes, majątek, pieniądze, dobrobyt. To, co, o czym marzy człowiek, jeżeli sam dochodzi do wniosku, że, że coś chce w ogóle zmienić w swoim życiu. Nauka, koncentracja, szczególnie nauka języków obcych i tyle. O, jeszcze bardzo ważny temat, redukcja zaburzeń odżywiania, w tym bulimia, anoreksja, nadwaga, no i problemy z odżywianiem mogą być spowodowane chorobami, gdzie ludzie odmawiają jedzenia. No i bardzo istotna sprawa, na których na kursach naszych poznajecie Państwo metody regresji wieku. Tak bardzo istotna w terapii jest. W swojej terapii, w swojej terapii nie kończę na tym, że przychodzi pacjent, jego kodujemy tylko przeciwko nałogom, ale wracamy w regresji wieku do, do pierwszych uzależnień, pierwszych upodobań sobie, czy to będzie nadwaga, alkohol, papierosy. A jeżeli nie ma w tym życiu jakichś szczególnych przyczyn, no to wracamy w regresji reinkarnacyjnych do tak zwanych poprzednich wcieleniach. Mówię tak zwanych, bo w terapii one służą dla rozpoznania problemu, przyczyny. Mogą być to uzależnienia nawet od osób, partnerów bliskich, gdzie mamy uzależnienia z tak zwanych poprzednich wcieleń, co ma wpływ na dzisiejsze może niepowodzenia, odrzucenia i innymi problemami w małżeństwach, w związkach partnerskich. Proszę Państwa, w tym kursie trzynastego, czternastego, piętnastego będzie uczestniczył doktor Daniłow, jak powiedziałem, psychiatra, hipnoterapeuta z Charkowa, z Instytutu Medycyny Medycznego, prezes Stowarzyszenia Asocjacji Psychoterapeutów na Ukrainie od dwudziestu, od ponad dwudziestu lat na pewno jestem prezesem. I przedstawiana będzie metoda doktora Daniłowa, autorska jego metoda hipnozy psychoterapii psychoanalitycznej. To jest jego autorska metoda, którą stosuje w poliklinice, gdzie pracuje jako lekarz psychiatra. W kursie będzie uczestniczył również Maciej Patrzałek, teolog, który ze swojej strony przedstawi Państwu to, co ja robię, czyli metody imagoterapii w połączeniu z sferą duszy człowieka.
Tematami naszych kursów, tematami będą oczywiście tematy związane z hipnoterapią jako metodą psychoanalityczną. Przedstawimy, czym, jak, na czym polega fenomen hipnozy, historia hipnozy, odmienne stany świadomości. Prezentujemy ćwiczenia. Staram się, żeby na tych kursach jak najwięcej było, było praktyki, nie teorii. Jeżeli chodzi o teorię, to polecam swoje książki, które wcześniej wydałem, szczególnie z wydawnictwa Astropsychologii, Hipnoza i sen, Reinkarnacja w hipnozie, druga, trzecia reinkarnacja w hipnoterapii, hipnoza i reinkarnacja w terapii, autohipnoza świadoma i nieświadoma, hipnoza trzeci stan świadomości, moc hipnozy. Jest to książka bardzo ciekawa, oparta na pytaniach. Ona była wydana wspólnie z dziennikarzem Pawłem Kępą, nauczycielem akademickim z Uniwersytetu Wrocławskiego, współautorem tej książki. On mi zadawał pytania, więc te pytania są bardzo, bardzo ciekawe, takie, które by każdy chciał zadać i dlatego odsyłam szczególnie do tej książki kursantów, moich pacjentów, bo dużo ciekawych można tematów tam odnaleźć na temat hipnozy. To są trzy, a jeszcze poza tym trzy książki w języku rosyjskim. One zostały wydane dla studentów Instytutu Hipnozy Klinicznej w Moskwie. Na, na zamówienie tego instytutu opracowałem trzy książki: Autohipnoza, hipnoza jako fenomen w terapii i hipnoterapia, hipnoterapia w leczeniu. Tak. Także zapraszam tutaj. Ciekawe będą tematy, no i szczególnie demonstracja tych wszystkich właśnie technik hipnozy, jak powiedziałem, leczniczej, terapeutycznej, hipnoterapii, hipnozy estradowej, pokazowej, w formie zabawowej, która nie powinna ostraszyć, ale raczej bawić, hipnozy kryminalnej, też o tym mówimy, wykonuję takie, takie techniki hipnozy kryminalnej, gdzie potrzeba wprowadzić świadka wypadku czy pewnego zdarzenia w stan hipnozy i przypomnieć sobie zdarzenie. Demonstruję metody tego typu.
Miałem różnych rzeczy w hipnozie, a nawet zwłok. Miałem kilka razy, choć niechętnie, przesłuchiwać nawet morderców w hipnozie w celu, gdzie zwłoki były zakopane czy schowane. Zapomnieli w tym. Nie można zapomnieć też i to. Nie tylko pieniądze, ale gdzie, gdzie zwłoki się zakopało, też można zapomnieć. Może to będzie ciekawie śmieszne, ale, ale to były takie momenty, gdzie morderstwo było e, przez dwóch młodych ludzi dokonane i zwłoki schowano w lesie w lutym, a, a na wizji lokalnej szukano w maju. To już można mi wiedzieć, że krajobraz ulega zmianie i tam, gdzie oni byli w lutym, już nie mogli odnaleźć w maju, więc poddali się hipnozie, żeby sobie przypomnieć, bo i tak była sprawa prawie że udowodniona, chociaż, ale to już inna sprawa. Jest hipnoza wojskowa, w której też uczestniczyłem, będąc w Moskwie. Wprowadzają żołnierzy w hipnozę. To ciekawe są opisy, ale to na kursie. Jest hipnoza sportowa, w którym pracuję ze sportowcami w zakresie dopingu, motywacji do wyczynu. Mam stałe nawet takie umowy ze sport, klubami sportowymi, gdzie przysyłają sportowców przed zawodami szczególnie, po to, żeby zdopingować, psychologicznie do, zmotywować do wyczynu i do sukcesu. To są już stałe osoby, które do mnie przychodzą. Przychodzą również spoza, spoza klubów, o których klub nie wie. Ale nie musi o tym wiedzieć, że to jest doping tego rodzaju, bo no, skorzystają u mnie też. I jest hipnoza również dla sukcesu wystąpień publicznych, czy aktorzy korzystają, politycy, biznesmeni dopingują się w tym, w tym czasie też do swoich sukcesów, przemówień, wystąpień, zachowań. To są materiały, które mam z internetu, także Państwo poczytacie sobie. Nie będę czytał tutaj, na czym tematy polegają. Tak. Hipnoza regresywna, co jest ciekawe, reinkarnacyjna, progresywna, hipnoza estradowa, sportowa, edukacyjna, wojskowa.
Zapraszam ludzi ze służby medycznej, bo uważam, że tutaj najwięcej można pomóc ludziom. Bo zabawiać na estradzie mamy wiele kabaretów teraz, także hipnozą nie trzeba tego robić. Jest wiele moich uczniów, którzy pokazują w, w internecie swoje, to co się u mnie nauczyli, młodzi ludzie. Ci, co my uczyliśmy jeszcze piętnaście, osiemnaście lat temu, już dzisiaj mistrzami są z N L P. Także obserwuję to i myślę, że bardzo dobrze. Idą do przodu młodzi ludzie. No. Nie twierdzę, że jestem dobry, bo uczniowie przerastają mistrzów. No ale mistrz jeszcze istnieje na rynku tyle czasu. Także zapraszam ludzi, którzy chcą się uczyć u mistrzów, zapraszam do siebie, do gabinetu przy ulicy Gostyńskiej trzynaście we Wrocławiu. Macie informacje podane tam. Te kursy z, z doktorem Daniłowem robimy we Wrocławiu. Też organizuję kursy w Londynie, gdzie przyjmuję. W Londynie prowadzę działalność gospodarczą, gospodarczą, tak, niech będzie. Działalność, gabinet psychologiczny, gdzie też organizuję kursy. Więcej nie raczej tego typu, ale dla, dla ludzi biznesu, dla ludzi sukcesu, dla ludzi, którzy chcą zmienić swoją mentalność, zarabiać pieniądze, uzyskiwać sukces, zmienić swój program życia, mentalność, szczególnie poza granicami kraju. Kursy Duma. Kurs Duma jest oparty na samoprogramowaniu się, czyli doskonaleniu umysłu metodą autohipnozy. Tak to w skrócie jest zapisane. D U M A. Z rosyjskiego Duma to jest parlament, także nie kojarzyć z tym. No ale parlament jest głową państwa, no więc jeżeli, jeżeli by to się miało takie skojarzenia być, to mogą być dobre. Prowadzę te kursy w Toronto i w Chicago również. Na zaproszenie jeżdżę tam. No tak. I to by było wszystko. Spotkamy się na kursie. Zapraszam. Zapisy prowadzi Izabela Kaczorowska. Telefon macie Państwo podany. Jeżeli macie pytania, to proszę do mnie kierować. A więc bye. Do zobaczenia na kursie. Zapraszam. Było miło mówić do Państwa. Dziękuję za wysłuchanie mnie.